Program zawiera treści nieodpowiednie dla widzów niepełnoletnich oraz takie, które mogą urazić niektórych dorosłych. Oglądasz na własną odpowiedzialność.
Wanna ride with me, catch a vibe with me, go get out with me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a dime piece, I'm a ride.
Peace of love.
Elo, elo, 520. Nowy tydzień już się zaczyna. Elo, elo. I co? Dzisiaj mamy niedzielę, tak? Tak. Więc kręcimy. Krzysztof, zakręć pierwszy, niech ci będzie.
No to co, to kto będzie pierwszy?
No ty kręcaj.
Pierwszy do zaszczytu tego gównianego.
Jojo.
I kręć się, kurwa, jak owsik w podupie, kurwa. <laughs> Ale kręcił? O kurde. 10 tysięcy. Normalnie.
Dobra, ale
Oklaski, kurwa.
żeś jest bogaty. Aha, czekaj, regulamin.
Gdzie on tu tak poszedł daleko?
No bo on tak zawsze robi. <clears throat> A co ja w tym tygodniu?
Nie, nie zawsze. Samochód.
Kurde, ale byłem blisko!
Koszulka, no nie wierzę.
Nie wierzę.
Panie, kurwa.
No nie wierzę, nie? Początek tygodnia bardzo zły.
Miało być. Miało
Tak, miało być to.
być.
Czekaj, nie pod tym kątem.
<laughs>
O, to miało być.
Miało być to.
Autko, które tam jest.
O, nie widzę teraz. O, miało być to, a później miało być tamto.
No. Dobrze myśli.
No.
Dobra, to co? Witam was w nowym tygodniu. Hello. Hello, hello, hello. Dzisiaj mamy poniedziałek. Jest. Tam jest oczywiście mój standardowy ziomek, który ze mną tylko i wyłącznie kręci, bo reszta ma to gdzieś.
Tylko ja.
No. To jest właśnie...
Tylko Krzysztof.
No właśnie, to Krzysztof. Czekaj.
Ej, ja.
Dobra, to ja dzisiaj ten sobie pierwszy pierdyknę.
A pierdyknij, aż żebyś upierdyknął.
Co to dzisiaj tego dnia będzie?
No. No, ale będzie.
Czy ja będę zadowolony z wyniku?
Uuu, grubo, samochód będzie.
O fuck, jest! Uuu! Poniedziałek, poniedziałek.
Show, yeah!
Tylko teraz ja nie wiem gdzie ten. Tylko teraz ja nie wiem.
Szkoda, taki chujowy samochód.
Aha, poziom pierwszy garażu, dobra, to poziom pierwszy garażu. To będę już miał pierwszy samochód w tym. <clears throat> Jak to się nazywa?
Szkoda, że taki słaby samochód.
No, szkoda, że nie tamte Bugatti co było, ale dobra, ważne, że wygrałem, tak, wygrałem, zobaczcie, nie?
A to coś to można wygrać nawet za chyba za 35 tysięcy, znaczy kupić. Wygrać, co ja gadam. Nie wiem, co można.
Bo się wita. A teraz Krzysztof zakręci i mu się trafi.
Przelot nad Azerbejdżanem.
I mu się trafi Mystery. <clears throat> Tak będzie, nie? Że Mystery dostałem.
Mówiłem, że będzie przelot nad Azerbejdżanem.
Pa, pa.
Azerbejdżan mnie wzywa.
Kurde.
O jak?
Trochę za mocno. Ale tak.
10 tysięcy.
Wygrałem samochód dzisiaj. A Krzysztof dzisiaj wygrał RP. Widzicie?
GG.
O, 10. <laughs> Yo, peace, yo.
GG.
No. Dobra, to co?
Peace of love.
Do zobaczenia oczywiście we wtorek. Elo, elo.
Bunkra.
Aha. No ja też niedługo będę miał. Już Arcik, poczekaj, tylko wyskoczę sobie.
O kurde, naprawdę? Będzie chyba tak kiepsko dzisiaj?
Ja pierdolę.
No, będzie tak dzisiaj kiepsko. Dlatego taki krótki. Tak, dzisiaj jest kiepsko, bo jest
No dobra.
Fajny ten motor, no.
koszulka. No niestety.
Mega szybki.
No.
Elo, elo, 520, z tej strony oczywiście ja, Rafalson. Dzisiaj jestem solo ze względu na to, że... No, nie ma chętnych. A, no i oczywiście muszę wam go pokazać, muszę. <clears throat> Tak był dzisiaj na moim live, ale tutaj też wam go pokażę. To jest właśnie nowe autko, które może w końcu zakręcę, może wygram, może wygram. Dobra, taki wstęp. <clears throat> Dzisiaj mamy czwartek. Nowe zniżki i tym podobne inne śmieci. Oczywiście gówno, wiadomo. Ale dobra, to nie o tym. Nowy launcher jest oczywiście do GTA. Można odebrać GTA San Andreas za free. Jeszcze nie wiadomo, ile to jest czasowo dostępne, ale zapraszam do linku w opisie. No i dobra, i co? I tak to ja sobie tutaj zakręcę. <clears throat> Regulamin to znam, wiecie, te śmieci. 3, 2, 1 i hop! I poszło, i niech się kręci gówno w betoniarce, jak to powiedziałby Krzysztof. <clears throat> Samochód mi przeleciał. Fuckation modification. No i dzisiaj pieniążki 20 tysięcy. No może być, może być. Halo, halo. <clears throat> Sorry za mój głos dzisiaj, ale to niestety tak wypada. Z tym mikrofonem. No nie wiem, waszy wariat, nie wiem, o co chodzi. Ty pierwszy kręcisz, czy ja, jak chcesz? Dawaj ty pierwszy, bo nie masz mikrofonu dzisiaj. Robił reinstalację, ja też będę robił. Oczywiście dzisiaj mamy piąteczek, piątunio piąteczek i tym podobne. <clears throat> Bardzo w kiepskim stanie dzisiaj jestem, dlatego może tak się spodziewać, że jednego koła...
<clears throat> Uuu. Pomóż. No. Teraz ja, teraz ja. O, halo, halo. Ty coś słyszałem, jakieś dźwięki.
Tak, kurwa.
Ja to Michał. <laughs>
Ty stary kurwa.
O no! Ale echo! Jakie fajne echo. No knockout normalnie w kolano.
On nie żyje.
<laughs> Blisko było, ta, blisko.
Kurwa, zamknij ryj, dzieciaku.
Jak dzieciaku, to już tu nikt nie gada. Dobra, więc co? To tyle z piątkowego kręcenia kołem. Widzicie, że jest w pauzie? Bo właśnie robi ustawienia, nie? Patrzcie, jest w pauzie, tu pauza. <laughs> Dobra, więc co? Siemano, elo, kolano. Kręć, kręć ziomek, to cię nagram. O. <clears throat> No, ładnie, ładnie idzie ci. Pa! Pa! Mister... Gdzie? Gdzie? Z powrotem tam, kuta ponie. No co jest do cholery? No, perfekt, perfekt. Mistery wygrał. To co zawsze Krzysztof lubi. Więc to, elo, elo.